Witam wszystkich zgromadzonych. Z racji tego, że ostatnio było widać poruszenie, bardzo Was zaciekawił temat mojej hodowli na drugiej filii gospodarstwa, czyli trzymanie jałówek u teścia w pustej oborze. Także dzisiaj będzie taki vlog z przewożenia w ogóle z transportu tam paszy na tamte drugie gospodarstwo. Także palimy maszynę i jedziemy. Ciekaw jestem, czy odpali, bo ma problem z akumulatorem. Trzeba troszkę podładowywać, żeby... Oj, się wyłączy radio. Żeby się dało zapalić. Także zobaczmy, czy jeszcze akumulator da radę zakręcić. Bo zachełtało, zagadało, także jedziemy. Jak sami wiecie, ci co śledzą na bieżąco mój kanał, siano kiszonki ani siana w belach za dużo w tym roku nie robiłem. No i część tego ptaszkowego, co było robione, ten pierwszy pokos tego ptaszkowego, to już było latem skarmione, nie ma. Zostało mi 19 bel z czwartego pokosu, co rozpocząłem czwarty belować. No, ale tam to też już się skończyło, zostało tylko kilka sztuk, co przyciska, dociska flis na słomie. Także też nie mogę ich wziąć, no to co ja zawiozę. Siano kiszonkę z pryzmy wycięłem. O nie, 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 lepiej. Mam tu stare zapasy siana na oborze. Oj, ponad 10 lat, gdzieś w sezonach 2007, 2009 gdzieś było to siano robione. Muszę iść dyszel podnieść. I tak ono sobie leżało na oborze, tylko przystawiane było co rusz słomą. I stamtąd dzisiaj zrzuciliśmy z tatą 8 belek i zawiozę sobie na tamte gospodarstwo. Także i takie stare zapasy się przydadzą. Oj, od razu światła podepnę, żeby już drugi raz nie wysiadać. No, także kontynuując, nawet takie stare zapasy się przydają. Siano się nie zepsuje, może ono sobie poleżeć dłużej. I tak leżało, leżało, aż się w końcu doleżało i można je zawieźć. No zapnij się. O, wskoczyło, dobra. Także można ruszać światła i poszli.
No to jestem na miejscu. Zaraz biorę jelenia i rozładuję towar. Tylko muszę się przypatrzyć, gdzie go kurde wcisnę. Tu dwie belki wcisnę. Może i trzy. Tutaj przejście to nie bardzo. Zaraz coś pomyślę, gdzieś to ustawię. Pokminiłem, pokminiłem. Miejsce będzie, najwyżej może ze dwie na dworzu. To będą szybko szły. Pierwsze pójdą do skarmiania. O. Najpierw odsunę je i zrobię sobie miejsce. Od razu przedni załączę w zielonej strzale. Mission Impossible normalnie. Dobra. Rach, ciach. Śmiało, śmiało, aż poczujesz. O. I starczy. Mam nadzieję, że między ciągnik a ten agregat prądotwórczy dwie mi się zmieszczą, bo jak nie, to będzie lipa. O, odnośnie akumulatora w Valtrze. W lato trzymał, w zimę niestety nie, ale ja jestem z tych ludzi, że nie będę się bawił i biegał z prostownikiem przed każdym ewentualnym uruchomieniem. U mnie maszyny muszą być sprawne, dlatego też już jest zamówiony nowy akumulator. Czekam na dostawę. Ale na szczęście ten jeszcze jest taki, że po 2 godzinach ładowania da się ciągnik uruchomić. Całe szczęście w nieszczęściu, że nie siadł na amen w pocierzu, bo by była bieda z uruchamianiem, ale w taki sposób to problemów nie stwarza.
Dobra, ja rozładowuję i widzimy się za chwilę, co tam u tych koleżanek słychać. Się popieści, to się wszystko zmieści. Na styk to na styk, ale pod dachem. To jednak niezależne od warunków pogodowych. Także co, zamykamy i idziemy do koleżanek. Aż się zdeczka boję tu wchodzić, bo człowiek, który zajmuje się tym stadem, postanowił, że jednak będzie ścielił w tych legowiskach, w tych stanowiskach, bo dla niego kłopotliwe jest czyszczenie tych ruszt. No jak woli tak, niech robi tak, bo ogólnie tutaj jest osoba, która się opiekuje tymi zwierzątkami. Przychodzi sobie 2 razy dziennie i zagląda. Jak sami się domyślacie, mi tutaj jeździć to by się tak średnio opłacało. A jeszcze niech dojedzą to, popodgarniam. Obornik odrzucę i mogą stać sobie do wieczora. Co meczki na wygnaniu? Jakoś tu się wam żyje. Jeszcze trochę i wrócicie, nie martwcie się. No to ja już wracam, transporcik zawieziony, także te 8 bel myślę, że na jakieś 2, nawet 3 tygodnie spokojnie wystarczą dla tych 9 sztuk. No 3 tygodnie to spokojnie zobaczymy, także tak to wygląda, jakoś to się kręci. Do zobaczenia w kolejnym vlogu.